Jestem, widzowie, absolutnym mistrzem. Jestem w połowie pierwszego meczu, już nawet w końcówce. Przyznałem jednego szczura. Nie widzieliście go. A wiecie czemu? Bo nie włączyłem nagrywania! Przepraszam. A tak fajny był ten wstęp. Nie mam jak tego powtórzyć. No nie mam. <laughs> Nie włączyłem nagrywania. Teraz to zauważyłem. Gadałem do siebie cały ten czas. Masakra. Pokażę wam potem, kto był szczurem. Nie, nie pokażę wam. Jak mam wam pokazać, jak się nie nagrało? Co ja zrobiłem? Nie widzieliście jednego szczura w tej serii. Nie był jakiś taki, że musielibyście go widzieć, ale był szczurek. Na start tego meczu. Teraz już obserwujemy Mr. Wolfa. Ale ja pitole. Taki wstęp fajny zrobiłem. Zrobię ten sam wstęp w następnym odcinku. Ha, ha, ha. Wiedziałem, że to się kiedyś wydarzy. Przez to, że nagrywam to daily, to już mam taki przesyt tego wszystkiego, tak mi to ryje łeb, że po prostu zapomniałem. Tragedia. Przepraszam was bardzo. Zobaczmy sobie do końca już ten mecz.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Na naszych oczach Mr. Wolf próbuje tutaj coś zrobić. Znaczy 5 fragów już znowu, no, nudny taki do oglądania. Właściwie między innymi dlatego zauważyłem, że nie nagrywam, bo oglądamy tego gościa, którego gameplay jest taki trochę sleeper. Na szczęście dla nas, dla was, ginie. Więc mamy zmianę. Raz jeszcze przepraszam. No to jest w ogóle jakaś abstrakcja, żebym zapomniał kliknąć włącz nagrywanie, nie? Ach, no dobra, mamy El Turco w takim razie. 14 fragów. 55 poziom prestiżu pierwszego. XM4. No, wygląda na ogarniętego gracza. Czy tak będzie, zobaczymy. Co ja wam, moi drodzy, ciekawego powiem? Łapki w górę nie zostawiajcie za karę.
You've got gas moving in.
O nie, nie, no. Niedopuszczalna rzecz, żebym ja w nagrywanie nie włączył. Tragedia. I to jest w ogóle nie do... Wiecie, to jest seria, w której nie jestem w stanie tego powtórzyć. Jakkolwiek. Nie jestem wam w stanie opisać tamtego szczura, dlaczego dostał. Po prostu był szczur. Na szczęście nie był jakiś taki, tak jak powiedziałem, niesamowicie wyjątkowy, żebym tutaj zaraz płakał, że takiego szczura nie widzieliście. No ale szczurek był, no. Szczurek był. Taki słodziak na niskim levelu, tam chyba 17 level miał.
Obsrany do granic możliwości. Oj. Nie podobał mi się ten frag. Ale nie patrzyłem się dokładnie. Czy nie dość, że nie włączyłem nagrywania na start, to jeszcze włączyłem nagrywanie zaraz przed tym, jak dało... Tak. Ja! Full aimbot. Absolutny full aimbot. Nawet się nie próbuję kryć. Śmietnik. To teraz by wam się przydało widzieć tego słodkiego szczurka z początku, nie? Naprawdę by się przydało. Bo my... No nie no. Zaczynamy to wszystko, w sensie wy. Od powa śmietnika.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Oh my god. Tragiczny jest ten gość, tak ogólnie. Jest szansa, że jak tu będzie ktoś ogarnięty w tym lobby, to go zabije.
Gas is closing in.
Bo on wychyla, fatalnie wychyla. Fatalnie wychyla, nie? Oczywiście ma od razu aimlocka na głowę, więc ten ktoś też musi dać bardzo precyzyjną serię. Ale jak zacznie strzelać pierwszy, a to jest możliwe przy tym fatalnym wychylaniu tego gościa, to może go zabić. Pytanie, czy będzie ktoś taki w tym lobby. To naprawdę nie musi też być jakiś niesamowicie dobry gracz. Takie prawdziwe 3KD by go mogło tutaj porobić. Oczywiście wszystko zależy od sytuacji, w której na siebie trafią, nie? Ale no nie, no. Tragedia jest gość. Tragedia.
Down to 10. Win this thing.
Pierwszy frag Ralfiego. Jeżeli Ralfi nie jest odpalony, to narodziła nam się legenda. Ja tu kurwa bajki o 3KD. A wydupił go Ralfi na 11 poziomie, dla którego to był pierwszy frag. Czy to jest możliwe, żeby on nie był odpalony? Proszę, Ralfi! Żebyś ty był czyściochem. Błagam. On mu dał same głowy, więc to jest realne? Ralfi.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Nie załamuj mnie, proszę. Proszę, Ralfi.
Target spotted.
To jest dobra oznaka, że nie strzelił. Kurwa, jak on jest czysty, to to jest najpiękniejszy 11 poziom w historii.
Gas is moving.
Wydupił najbardziej skręconego typa, jakiego widzieliśmy chyba w tej serii, bo chłop aimbot totalny, no, nawet się nie krył. Jak to jest czyścioch. Potrzebuję jednego pojedynku, jak strzela z tej XM4 teraz, żeby wam powiedzieć, czy on jest czysty. Nick pulsu. Chłopy po prawej.
You've made it to the top 5.
Okej.
Requesting close air, target marked.
Kurwa, tutaj ktoś musi być tutaj po jego stronie.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Tam jest jeden, dwóch, ale tu ktoś musi być obok niego. Nie wierzę, że tu nikogo nie ma. Oczywiście ten czujnik pulsu chyba mu coś pokazał. Sam nie wiem. Tak się tu patrzy. Kurde, nie wiem. Ralfi. Czy my jesteśmy świadkami... Znaczy już jesteśmy... No nie, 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 nie. On nie może być odpalony, bo jeżeli jest odpalony, to to w ogóle nic nie zmienia, że zabił innego odpała.
Gas is inbound.
A jeżeli nie jest odpalony... O, jest chłop tam na górkach, u góry. Nie widział go Ralfi. Czyli wuchacza nie ma. Kurwa, Ralfi. Skup się! Gdzie ty idziesz? Okej. To ma sens. Poszedł Bunker Buster. Będzie miał tu chłopa przed sobą. Coś czuję na drugim pasie na autostradzie. Linka.
Target, right here.
Nie, nie, kurwa, Ralfi! To był czyścioch! To musiał być czyścioch ten Ralfi! <laughs> Coś pięknego. Taki chłop wyjaśnił cheatera. Jak do tego doszło?
Inbound. Marking new safe zone.
Teraz już mamy Peprinsa 10, 12 fragów.
You're losing ground. Move it.
Me la pela! That was nothing!
Co ty robisz?
Agua, got movement.
Co ty robisz? 5 HP mu zostało. Z 5 HP mu zostało. Chłop go prawie zabił, nie? To się po prostu nie dzieje, nie? Te rzeczy w tych meczach, których jesteśmy świadkami, się nie dzieją. Ja naprawdę czasami mam wrażenie, że ja śnię. Że to jest sen. To, co się tu wyprawia. Wiecie, co chcę sprawdzić, nie? Tak żeby... Bo to może mocno pomóc w ocenie Ralfiego. Czy on gra na pececie? Kurwa, Ralfi to jest GOAT! GOAT! PlayStation Network. 11 poziom. Rozdupił jak chciał cheatera. Ralfi. Dobra widzowie, może nie widzieliście jednego szczura z mojej winy, ale za to dzięki mnie widzieliście i poznaliście Ralfiego. Mam nadzieję, że to rekompensuje trochę to faux pas na początku. Raz jeszcze przepraszam. My lecimy z meczem numer 2. Teraz już od początku na szczęście widzę, że nagrywam. No i niech się dzieje to, co ma się dziać. W Gułagu w Rondzie. Też mam wrażenie, że tego kolesia już widziałem. Widziałem, nie widziałem, wygrałem Gułag, <laughs> bo se wyszedł. Mi to nawet pasuje, bo mam dwa zgony, a nie jeden w tym meczu. Także moi drodzy, 117 miejsce. No i zobaczmy. Emad Asadi.
Który być może zdobywa drugiego fraga. Nie, nie zdobywa. Nie zdobywa, ale coś tam się postrzelał. Level 55. Chyba bardzo tęskni za Werdańskiem, bo ma i emblemat Werdańsk, i wizytówkę, która nawiązuje właśnie do Werdańska. Okej, jest tutaj próba podjazdu chłopa, z którym się właśnie strzelał. Ale gdzie ten jest w tym momencie, to nie wiadomo. Okay, sprawdza klatkę. Ktoś tu ląduje. O, i jest też chłop na klatce, okej.
Gas is closing in.
Zaraz się spotkają. No i jest. To jest dosłownie ten gość. No i jest frag. Drugi. Tu pewnie chłop lądował na tych budynkach. Gdzieś tutaj. Kolejny ląduje. No ten model jest fatalny do strzelania. Ja też z niego nie potrafię i nienawidzę strzelać. Jakiś tak podbija ten celownik. Nie wiem. Tragiczny. Tragiczna broń z ziemi, mimo że legendarna. Także nie dziwię się, że nic nie trafił. Okej, a teraz zdobywa trzeciego fraga. No. Ten system trofi, kolego, który tutaj zginął, nic by ci nie mógł pomóc. <laughs> Naprawdę, nic by ci nie mógł pomóc.
Grenade, get back!
Oj!
I'm taking fire!
Wypełznął tutaj szczur z zalady. Pojedynek przegrał, ale jego mina dokończyła dzieła zniszczenia. A Emad walczy już w gułagu z Reaction City. Saichi. O, ale słychać kroki, biega jak krówsko. No i Emad Asadi wszystko słyszał, granat dokończył sprawę. Jest piąty frag, jest powrót na Urzykistan. No nie no, Emad szczurem nie będzie. Wraca w ogóle w to samo miejsce, gdzie zginął od tej miny. Ciekaw jestem, czy miał w gułagu tego gościa, który go zabił tą miną, tego szczura. Czy to był on? Bo jeżeli to nie był on, to może ten szczur znowu tu jest. O, znowu dostał. Gdzieś tutaj z górki chyba, nie? Tak, tak, widziałem na minimapie przez chwileczkę. Gdzieś chłopak. Chłopak, co ja w ogóle mówię? Tutaj jest, o, widzicie? Chłopak. Chłop. <laughs> Może chłopak, ale wolę mówić chłop. Dobrze, jest kupowane. Nie, nic nie jest kupowane. Nie ma siana, no właśnie. Teraz może na jakąś broń starczy. Albo chociaż na żeton gułagu, żeby być bezpiecznym. Właśnie to wybrał.
Bo zrzut ma w sumie obok, także ma to sens. Okej.
Closing in. Get to the new safe zone.
Co może wziąć taki gracz ze zrzutu? Ja myślę, że to absolutny standard. XM4 i Jackal. Będę w totalnym szoku, jeżeli to będzie coś innego. No, oczywiście zawsze jest szansa, że będzie grał karabinem snajperskim, ale nie, no wydaje mi się, że Emad Asadi gra XM4. Dobrze myślę? No. Oczywiście, że tak. Okej. XM4 z 8 dodatkami. A jest Wal na razie na zapasowej. No ma wszystko, tak? Wrócił do meczu. No okej, no brakuje selfa. Mógłby być bezp. Ale z biegiem czasu być może wszystkie te rzeczy zdobędzie. Ja bym się wcelował w tego chłopa. Aha. Dobry snap. To był ten gość. To był ten gość, Emad. Tutaj był ładny snap na chłopie. Ładnie, dobry, dobry refleks. Wcześniej, znaczy widzę od razu błąd, jaki on popełnia przy strzelaniu. Idzie do przodu strzelając, tak minimalnie. Nie wiem, on dalej chyba myśli, że nie zabił tego gościa, do którego pierw strzelał. Bo bardzo tam obserwował dalej tego banana. Teraz będzie rotacja linką. Pedrix był w lobby. Nie no, goaty się tutaj powtarzają, nie? Goat z wczorajszego odcinka. Dzisiaj mamy już nowego. <laughs> Piękna sprawa. Ale Ralfi naprawdę zrobił niesamowitą rzecz, nie? No niesamowitą rzecz. Coś po prostu przepięknego. Myślałem, że będzie rotacja tą linką, a on patroluje teren dalej.
Hostiles have established a SAM turret.
Bardzo trzyma te banany, w sensie zaczynaliśmy obserwację na bananach. Na bananach zginął, wrócił na banany i na bananach dalej jest.
I'm hit!
Teraz zdobywa się łatwo siódmego fraga. Prawo, prawo na dole zeskoczył. O.
I'm getting lit up! Got one!
W ogóle nie widział tego gościa. Gdyby ten gość był dobry, to by go zabił. Na jego szczęście, no chłop nie był dobry. I wpadł ósmy frag, ale przespał moment na rotację linką. Prawda, ma blisko do tej zonki, więc to może nie jest aż tak znacząca sprawa.
Zaraz będzie miał na kolejnego bezpa i w sumie można pieszo rotować z bezpem. Ktoś wziął bounty na niego. Co on se kupił? Przenośny sklep se kupił? Co? Czy on go miał już? Sam nie wiem. Podziwiam, że mu się chce tak lutować, nie? Podziwiam. Co prawda wykorzystuje tę gotówkę. W przeciwieństwie do wielu innych graczy. Ale no, pasja do lutowania jest ogromna, nie? Normalnie jakby grabież grał, nie? Jakby tutaj wygrywał ten, kto najwięcej gotówki zbierze. Kupił se selfa, to już jest jak najbardziej zrozumiałe. No i musi tu być rotacja, kolego, jakaś sensowna zaraz, bo ta zonka się domknie. I kolejna pewnie będzie gdzieś tutaj przy mieście. Znaczy no gdzieś tutaj pewnie, nie? Ta kolejna zonka będzie. Tutaj jakoś. Tak czuję. Tak czuję. O! <laughs> Jaki słodziak, nawet strzału nie oddał. Stał wmurowany, wcelowany. I pożegnał się po prostu ze śmiercią. No dużo ma szczęścia Emat, bo już dwa razy jakby trafił na lepszych graczy, to by go zabili. Bezproblemowo by go zabili. Przynajmniej wiemy, że nie ma WH, nie? <laughs> Przynajmniej wiemy, że nie ma WH. No oczywiście aimbota również. To jest czysty gracz. 9 fragów. Po lewej widzi chłopa. Ma prostego fraga po lewej. No właśnie. Oj, co to za głupi pomysł.
Taking effect. Lo maté.
Mega głupi pomysł to był. Ale wyszło. Wyszło. 10. frag. Może chciał nam tutaj, wiecie, wprowadzić emocje większe. No to szanuję. Szanuję w takim razie.
Need recon overhead.
O, chłopa ma na blisko, kolejnego. O, ale to chyba jakiś Tomcio Paluch. O kurde.
Got one.
Ty no. Wyglądał na totalnego żuka, po czym zrobił fajny movement na samym końcu. I no mógł tutaj zaskoczyć Asadiego. Jest w końcu rotacja. Chociaż to chyba taka tutaj na blisko tylko. A on zbierał siano, okej. To no selfa co może kupić.
Requesting recon flyover.
No i teraz chyba trzeba w końcu zacząć rotować, co? Strasznie dużo czasu ten gracz poświęca na rzeczy typu kupienie rzeczy w sklepie, lutowanie.
Jakby nie ma w tym nic złego, jeżeli ktoś preferuje takie podejście do rozgrywki, o ile jest w stanie wykorzystać to wszystko. A tutaj na razie jest to wykorzystywane, nie? Bo non-stop wydaje te pieniądze, które znalazł, puszcza te bezpy, ma rozeznanie, jakieś killstreaki, coś. No wszystko tutaj łączy się w całość. Dawno nie było takiego gracza, który by naprawdę wykorzystywał większość rzeczy, które zdobywa, robi w meczu. Puści mu ten. Ten chłop będzie musiał zaraz stamtąd skakać, bo nie ma zonki, więc najlepiej dla niego byłoby... O, już zeskoczył. Najlepiej... O, tu w ogóle jest więcej chłopów. Okej. Oj, oj, oj. Powinieneś przestać strzelać, bo nie szło tutaj mu strzelanie się z tym gościem. Przegrał ten pojedynek, ale ma przecież ten żeton gułagu, który kupił na samym początku, więc jeszcze gułag. Jeszcze gułag i jeszcze raczej wróci. Oj. Uhuhuhuhu. Było niebezpiecznie, bo mu zbrejkował kamerę. Ale się udało. Jest, moi drodzy, frag numer 12. To jest naprawdę dobry mecz w jego wykonaniu. Wbrew pozorom, mimo że ten mecz naprawdę sensownie jest przez niego rozgrywany, no nie spodziewam się, by on robił regularnie tyle fragów. Myślę, że zdarzyło się, że zrobił na przykład 15. Może nawet kiedyś pod... Nie, no myślę, że 20 nigdy nie zrobił. Oj, ale teraz głupi pomysł bardzo. Bardzo głupi pomysł. Cały mecz grał sensownie, żeby na końcu taką głupotę odwalić. I zabija go snajper, bo chyba nie ten chłop na tym dachu, tylko właśnie snajper z prawej strony. A przełącza nas, no właśnie na niego. Forrest Gump, dla którego to był pierwszy frag. Oj, to musi boleć. Gdy giniesz, mając fajną ilość fragów i zabija cię gość, dla którego to był pierwszy frag, to jest to bolesne. Forrest Gump ma fatalną sytuację, bo nie ma kewów. Nie, zaraz będzie miał kewy. Okej, Forrest Gump ginie. Po prostu ginie. Nie dał mu... Zero litości ze strony Aurora. Zero litości. Forrest Gump, no, zepsuł mecz. Całkiem dobremu graczowi, jak na to lobby. No i korzysta z tego też bezpośrednio Aurora, który już nie będzie musiał się z nim użerać. Ma 8 fragów, prestiż 8, poziom 12. Robi sobie kontrakt łupieżcy, to jest dosyć ciekawe, że taki kontrakt na tym etapie meczu. Okej. Spadnie mu teraz nagroda. Także to ma sens jak najbardziej. Tutaj może wypaść nawet specjalista, jeżeli się nie mylę. Wypadł przenośny sklep, co też jest całkiem niezłe. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak Aurora tę końcówkę rozegra.
Ej, wyleciał mu bezp, proszę bardzo. No to jest mocna rzecz.
M1 requesting recon at this time.
Jeden chłop oczywiście na tym budynku przed nim, nie ma zdziwienia. Drugi chłop po lewej.
Marking enemy.
To właśnie z nim próbuje się strzelać, ale to jest ciężki do wyciągnięcia frag.
9 left. Keep the pressure on.
Zobaczmy, jaką zonkę.
You've got gas inbound.
Dobrą zonkę dostała Aurora.
Safe zone relocated.
Nie musi daleko rotować. Co prawda ten chłop na tym wysokim budynku ma najlepszą zonkę, tak samo jak ten gość na potencjalnie stacji benzynowej. Ale Aurora też narzekać nie może, bo on sam sobie tę stację benzynową może zająć.
Marking enemy movement.
To jest ryzykowne tak stać w tym momencie na krawędzi budynku, mając chłopa na wyższym budynku. O, wyskoczył teraz gość tutaj z tego auta.
You're losing ground. Move it.
No chłop pod nim na pewno będzie mu tutaj trochę psuł krew. O, wyczekał go potężnie. Naprawdę? Mu robisz wykończenie? Dużo ryzykuje Aurora tymi niektórymi rzeczami. No ale dziewiąty frag zdobyty. Top 6. Dach. Dach stacji benzynowej.
Gas is moving in. New safe zone located.
Świetna zonka. Świetna zonka dla niego.
Moving enemy movement.
No, nie wiem, czy chłop nie jest nad nim? Gdzieś tu chłop biega. Nie, nie jest nad nim, czyli jest gdzieś tam, okej. No tu ma naprawdę świetną zonkę. Mury ma, za którymi może się chować, wszystko.
Gas is moving.
Tylko gdzie jest pozostałe 5 osób na takiej zonce? Muszą bardzo szczurzyć ludzie. Jeden pewnie gdzieś tutaj za murem, drugi gdzieś tutaj, trzeci tutaj.
Only 4 remain. Finish the job.
Teraz się ktoś zabił. Dalej jest ten chłop na tym najwyższym. On musi pamiętać o tym, że ma chłopa pod sobą. No, za wcześnie na ten dach. Za wcześnie na ten dach, bo jak wychyli mu teraz na head glitchu gość tutaj, to byłoby nieciekawie. Ma chłopa na plecach, na jego szczęście absolutnego żuka. Okej, tutaj chłop zeskoczył.
Enemy sniper.
No, zeskoczył też bardzo idiotycznie, więc oddali mu dwa fragi. Jest tych fragów już 11, no i zostało dwóch gości.
Enemy movement. Cancel that.
Jeden namierzony. No i nie wiem, czy ten drugi to nie jest ten pod nim. Czy on zabił tego już pod sobą? Tak, ten pod nim, no.
Get to the new safe zone.
No, jakby Auror, come on! Wiedziałeś, że masz chłopa pod sobą. Co prawda, nie wiem, co tu się wydarzyło, ale jakimś cudem Auror dalej żyje.
You've got gas moving in.
No i pewnie wygra ten mecz, bo teraz dostał totalnie zonkę pod siebie. Tak, wygra ten mecz. Szczerze? Nie zasłużył. Odwalił taki paździerz z tym chłopem pod sobą, że z uwagi na samo to nie zasłużył na wina. No jak można było zapomnieć o chłopie pod sobą? Albo nie sprawdzić, po prostu tak wiecie, asekuracyjnie tutaj okolicy pod sobą. Pierwsza rzecz, którą powinniście zrobić, zeskakując z tego dachu. No ale lobby było na tyle słabe, że i tak udało mu się wygrać. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Ralfi, legendo, dziękujemy. Myślę, że wszyscy możemy złożyć mu podziękowania za to, co nam dostarczył. Ja oczywiście raz jeszcze na sam koniec przeproszę, że nie widzieliście jednego szczura i nie widzieliście no ponad połowy meczu tego pierwszego. No tego szczura przegapiliście tak naprawdę. No i tyle. W przyszłości naprawdę będę zwracał już kilkukrotnie uwagę, <laughs> czy nagrywam. Pierwszy raz mi się to przydarzyło. Przepraszam. No i tyle. Do zobaczenia jutro, do zobaczenia na streamach i na wszystkim, co robię na tym kanale. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie i do następnego. Na razie!